Gdzie można kupić najlepsze lody, pani zdaniem, w Lubartowie?
Moim zdaniem najlepsze są to Uczciwa Gałka na deptaku, przy deptaku. Najlepsze.
A co decyduje o tym wyborze w pani przypadku?
Codziennie jest inny wybór smaków. I właściwie tylko to. I są ogólnie dobre.
Tu na rynku w Kruszynce.
Mhm. I co o tym decyduje?
No smak.
Mhm. A jeżeli chodzi o wymienność smaków?
No też jest, duża jest.
Według mnie tamte lody są naprawdę dobre. Mają jak na lody dobrą cenę, fajna konsystencja, fajne smaki, dobry wybór.
Mhm. A jeżeli chodzi o miejsce, gdzie konkretnie?
Tutaj przy fontannie Manufaktura Lody Domowe.
Najlepsze lody w Lubartowie można kupić na Lubelskiej przy... Dobre lody przy Lubelskiej.
Mhm. I dlaczego pani zdaniem to są lody godne polecenia, lodziarnia godna polecenia?
Dlatego, że są smakowo i w ogóle wizualnie tak bardzo ładnie wyglądają, bo są bardzo fajnie podane przez młode dziewczyny.
Moim zdaniem najlepsze lody można kupić w Uczciwej Gałce, czyli to będzie w okolicach LOK-u, Lubelskiego Ośrodka Kultury.
Mhm. I co decyduje o twoim wyborze?
Po prostu mają spory wybór smaków i moim zdaniem są bardzo dobrej jakości.